Na każdy klika, nie? Ale nie, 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 nie mój suba, tylko, tylko z tego suba, nie? Dobra. Ajaj, moi drodzy, to się cofa i idzie w górę. No nie cofajcie tego. <laughs> Nie, to nie cofajcie. Leci, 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 leci w górę, leci, leci, lecimy. Dobra, moi drodzy. Oj, oj, tysiąc sto osób na live, rekord, rekord. Widzowie, cofnijcie to. O, nie cofajcie, ej, nie bądźcie łysi. Ej, bo jesteście łysi. Kto cofa, jest łysy. Autentycznie, kto cofa, jest naprawdę łysy. Nie ma cofania. Nie ma cofania. Dobra, leci w górę, ale będziecie cofać, bo wy jesteście łysi. Nie cofajcie. Ej, łysi, łysi, do góry, do góry, do góry to musi iść. Do góry, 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 do góry. Dawaj, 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 dawaj. Jest ostatnie, ostatnie dwadzieścia teraz będzie. Ostatnie, lecimy, lecimy, lecimy. dwadzieścia ostatnie, dobra, lecimy. Dobra, dziewiętnaście. dziewiętnaście, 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 dziewiętnaście. Ojej, oj, moi drodzy, osiemnaście tutaj naprawdę dobry, dobry, mega dobry wynik. siedemnaście, szesnaście, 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 ostatni um, subów, dobra, piętnaście. Nie cofajcie, kto cofnie, nie, to jest autentycznie najgorszy, nie? piętnaście. piętnaście teraz. Moi drodzy, tysiąc dwieście osób na live, naprawdę rekord, rekord live'a. Leci, leci, czekajcie sobie, przewinę tutaj, żeby kogoś oglądało. Mm, trzynaście, siedemnaście subów. trzynaście, siedemnaście subów. Lecimy, lecimy, szesnaście, szesnaście, moi drodzy. Ostatnie, oj, czternaście, dobra, to będzie mocno, to będzie mocno, jest dwanaście, ostatnie, ole wyleciało, dziesięć, ostatnia dycha, ostatnia dycha, moi drodzy. osiem, tutaj siedem, dobra, nie, bo wy to cofniecie, wy mnie prankujecie. Na pewno wy mnie prankujecie, sobie cały czas screeny robię, nie? Ile osób ma, ja nie lubię sześć ostatnich subów. Nie, zobaczymy. Dobra, leci. siedem, osiem, dziewięć, moi drodzy, jest sto koła, jest, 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 dobra, lecimy, lecimy. A dobra, zobaczymy, czy się cofnie, zobaczymy, zobaczymy. Jak, nie, jak się nie cofnie, nie, to, to, to będzie perfekcyjnie. Moi drodzy, czy będzie sto koła, czy, czy się to utrzyma? Dobra, poczekaj, poczekajmy chwilę. Leci w góry, moi drodzy, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Największy chyba, tutaj, e, czekajcie sobie, ściszę muzyczkę. Naprawdę wam powiem, duży, duży achievement na YouTube, naprawdę mega duże osiągnięcie. No i myślę, że E, wam się na pewno tutaj należy e, mega duży specjal za to, za to co zrobiliście, bo nie sądziłem, że w sześć miesięcy nagrywania na samym YouTubie e, potrafiłbym zrobić takie ogromne liczby. No i naprawdę szacun mega dla was, bo zrobiliście coś mega dobrego. E, no, mega, mega, mega dobrze, mega dobrze. Mm, mm, naprawdę wam powiem, że ja jestem zaskoczony, no, że w sześć miesięcy, nie, takie coś to jest... Oczywiście będzie twarz, ja nie mówię, że nie, ale słuchajcie do końca. E, no naprawdę, no tutaj nic nie mówię, bo sto koła to jest naprawdę mega, mega achievement na YouTubie. Bardzo dziękuję wszystkim. Jest coś naprawdę dla mnie, dla mnie coś <laughs> mocnego. Ja wiem, że wy chcecie twarz, ale tutaj oczywiście zrobię coś dla was jeszcze mocniejszego niż twarz. Oczywiście będę pokażę twarz, nie ma z tym problemu. Ale spróbuję to ująć wszystko w jednym filmie, żeby każdy mógł to zobaczyć. W jednej sekundzie po prostu, w jednym, w każdej minucie, w każdej godzinie, w każdego dnia. E, będę starał się, teraz mogę wam trochę zdradzić, co zrobię. Oczywiście e, rozdam dla was największe pakiety w Stumble Guysie. Będziecie tysiąc dwieście gemów plus pięćset tokenów dostanie ponad sto osób, więc dla mnie to jest... Dostaniecie to, bo dla mnie to jest ok. Dla mnie to jest bez problemu, żebyście takie coś dostali. Pokażę twarz również. Oraz e, myślę, że tutaj przyjdzie też mocny challenge e, dla Stumble Guysa, dla wszystkich teraz. E, po prostu, w którym po prostu e, pokażę po prostu za tysiąc złotych zrobię jakiś totalny mega challenge, na który każdy by chciał, na który po prostu każdy by czekał. No i myślę, że to jest takie dla was po prostu wynagrodzenie, bo pokażę naprawdę wszystko to, co teraz powiedziałem. Będzie, będziecie mieli to po prostu e, będziecie mieli... Robiliście mega robotę, dziękuję bardzo wszystkim. sto tysięcy na YouTubie. Teraz tylko możecie czekać na film, który będzie mega mocny. Na który... No ale suby lecą naprawdę. No będziecie naprawdę zachwyceni, nie? Będziecie naprawdę mega zachwyceni tym, co będzie. No bo powiem tak, będzie coś mocnego. Poza tymi trzema, trzema rzeczami, co wymieniłem, e, no to będzie coś mocnego. Mm. I tego. No, tak mówiąc tylko, że to cały czas mówię to samo, nie? Bo jest... I tak. I tego. No, tak mówiąc tylko, że to cały czas mówię to samo, nie? Bo jest...
Yy, ogólnie to się skończył live.